Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy pierwszego mojego live'a. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Dzisiaj będziemy nagrywać jedną z takich gierek. Zaczekajcie, tutaj sobie ustawię wszystko, aby było czat widać tylko. Zapraszam też do zostawienia lajka i subika. Mam nadzieję, że komuś się to spodoba. Bo nikt chyba nie będzie mnie lubił, jak to nagram. Ciekawe, czy kto komuś się spodoba mój live. Dobra widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać Robloxa, więc sorki, że tak jakby przedłużam. Po prostu zaczekajcie. Hmm, kurde, jak zawsze mi się nie udaje.